Hop, tak, łapy wysoko wracają. Hop, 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 tak. Idzie za mną, hop. Pięć, tak, ręce wracają. Trzy, cztery. Hop, hop, tak. Pięć. Hop, hop, po tym haku. No, zrób, nie, zrób ten hak, zrób ten hak. Wróć ręką. Nie, wróć ręką. Wróć do pozycji i tu dwa sierpy. Tak, dwa sierpy. Tak.
Z ponowienia zrobić.
Co?
Zajebistego.
Raz.
No.
Hop, hop, wróć.
Ponowienie.
Hop, hop, dwa. Łapy wysoko. Dwa. Hop, hop, wróć. Hop, hop, tak. Trzy. Dawaj. Hop, hop, wróć. Hop, hop. Cztery. Hop, hop, wróć. Hop, hop. Pięć, kurwa. Hop, hop. Hop, hop. Tak jest. I teraz jak tu uderzysz tym sierpem, ja cię trzy razy odbijam. Raz, dwa, trzy i tu bijesz. Hak, sierp. Tak, kurwa. Dawaj. Raz. Hop, hop, wróć. Hop, hop. Raz, dwa, trzy. Hak, sierp. Tak, kurwa, celnie. Dwa. Hop, hop, wróć. Hop, hop. Raz, dwa, trzy. Nie. Hop, hop. Tak, dawaj, łapy wysoko. Trzy.
Powiedz mi, jak kupić no, żeby w ogóle go czuł ulgę?
Hop, hop, wróć. Hop, hop. Raz, dwa, trzy. Hop, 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 hop.
Weźmie Sanex, sauna, nasze, ja go wezmę do siebie na obciążenia, puści.
Dawaj łapy. Cztery. Hop, hop, wróć. Hop, hop.
Spokojnie.
Tak?
Raz, dwa, trzy. Hop, hop.
Za taką wagę.
Pięć.
Założona waga, to się
Hop, hop, wróć. Hop, hop.
Czyli to nawet masaż bardzo wielki pomoże.
Raz, dwa, trzy. Hop, nie, dwa, dawaj.
Masaż bardzo pomoże.
Hop, hop.
Nie, bo no
Tak jest. I teraz tu po tym sierpie.
Tylko zatrzymuję jest w sobie, Jest straszne napięcie.
Wracasz. Dwa sierpy. Hak.
To było wczoraj
Tak,
Sierp.
przyjechałem, jest straszne
tak, jest.
Dwa sierpy, hak, sierp.
napięcie, nie wiem, to Boże, spokojnie.
Dawaj, dawaj, dasz radę, kurwa. Raz.
Dobra.
Hop, hop, wróć. Hop, hop.
Jak będzie słuchał,
Raz, dwa, trzy, hak, sierp.
Okej.
Nie. Hop, hop, wróć, dwa sierpy, hak, sierp.
A kiedy te tabletki od ciebie?
Tak, łapy wysoko.
Kiedy miał numer od ciebie?
To jest to, na wyniszczenie, kurwa.
yy, ja będę miał dzisiaj jego, wy ty też.
Ty masz więcej siły niż on, kurwa.
To może przyjedziemy po treningu po nie.
Dwa. Wróć. Tak.
Dobra, dzwonimy.
Hak, sierp.
Dobra.
Wróć. Dwa sierpy, hak, sierp. Tak jest, kurwa. Dawaj, dawaj. Koniec miękka rura. Trzy. Wróć. Hak, sierp. Tu. Dwa sierpy, hak, sierp. Tak jest, dawaj, kurwa. Cztery. Wróć. Trzy. Hak, sierp. Wróć. Dwa sierpy, hak, sierp. Tak, kurwa, łapy. Dasz radę, kurwa. Pięć. Wróć. Tak. Dobrze, kurwa. Dawaj, dawaj, tu po tym sierpie. No, zrób. Ja cię znowu tu trzy razy odbijam. Raz. Łapy wysoko, kurwa. Raz, dwa, trzy. A ty tu bijesz hak sierp. Tak. Dawaj, kurwa. Raz. Wróć, mocniej, kurwa. Wróć.
Od przedniej, hak sierp. Dwa sierpy. Hak sierp. Trzy razy. Od tylnej hak sierp. Tak jest, mocny, kurwa. Koniec walki zaraz. Dwa. Wróć. Trzy. Hak sierp. Nie. Wróć, dwa sierpy. Hak sierp. Trzy. Od tylnej hak sierp. Dawaj, kurwa.
Wiaderko, wiaderko natychmiast.
Nie, kurwa.
Tam masz wiadro, tam masz wiadro.
Tu masz, żygaj, kurwa, dawaj. To nie jest żyganie, flegma cię przykleja, kurwa. Kurwa, nie przejmuj się, kurwa. Czas westał. Nie ma, kurwa. Sam jestem zawodnikiem i wiem, jakie są patenty, żeby oszukiwać, kurwa.
Wziąłem go, można, że...
Nie ma, kurwa, nie ma, wojna jest, kurwa.
Zostaw mnie, kurwa, no.
Będziesz miał nóż przy gardle, to będziesz po zimie, kurwa? Dawaj, zapierdalaj, no obżygasz go, chuj mu w ryj, to jest frajer. Dawaj, kurwa. Wytrzyj sobie, kurwa, pysk. Będziemy, kurwa, dawaj. Minuta została. Ho! Wróć! Trzy, od przedniej, hak sierp. Dawaj, hak sierp. Dwa sierpy, hak sierp. Trzy, od tylnej hak sierp. Tak jest, kurwa, jeszcze dwa razy, kurwa. Dawaj, raz. Wróć. Trzy, od przedniej hak sierp. Dwa sierpy, hak sierp. Trzy, od tylnej hak sierp. Ostatnia akcja, kurwa, pizda! Dawaj, raz, wróć! Trzy, hak sierp, nie, dwa sierpy, hak sierp, trzy, hak sierp, kurwa!
Siadaj mi to, kurwa.